Ten Real w tym momencie Ancelottiego jest taki, że chciałbyś to skrytykować, ale nie możesz za bardzo. Mbappe brakuje już tylko jednej bramki do Roberta Lewandowskiego, więc goni potężny żółw tego emeryta. Cieszę się, że Vinicius siedzi póki co na ławie. Naprawdę cieszy mnie to. Jeżeli ktoś uważa, że arbitrzy sędziują albo pod Real, albo pod Barcelonę, albo pod jakikolwiek inny klub w jakiejkolwiek innej lidze, no to najprawdopodobniej taka osoba jest po prostu cymbałem, no. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Widzimy się dzisiaj po przerwie reprezentacyjnej i będziemy omawiać trochę przyjemniejszy temat niż gra reprezentacji Polski, ale tylko trochę, bo no, styl Realu też niestety w ostatnim czasie nie porywa, więc o tym meczu z Leganes, jak on wyglądał, o Mbappe i też trochę o kontrowersjach dzisiaj, więc zapraszam. No, tak właściwie to no, nie powinienem być tak okrutny dla Realu, no, szczególnie jako kibic, no, żeby porównywać tą grę do tej z Polski, z Litwą i z Maltą jeszcze, to może faktycznie troszeczkę mi nie wypada, no ale nie jest naprawdę najlepiej. I ta sytuacja w Realu też za bardzo się nie polepsza, bo to jest kolejny mecz, w którym nie ma żadnego poczucia kontroli, żadnego człowiek nie ma poczucia spokoju, a przypominam, że Real grał u siebie z Leganes, które w tym momencie, nie wiem, na której oni są tam pozycji, na 17, 18, no wiem, że walczą o utrzymanie i wiem również, że teraz zbliża się już końcówka sezonu, więc zawsze można mówić, że o, te drużyny, które walczą o utrzymanie, one są paradoksalnie najgroźniejsze. Ale przypominam, że Real też o coś walczy, <laughs> konkretnie o mistrza, więc no jakoś tak ta wymówka, którą sam sobie teraz stworzyłem, to sami nie kupuję. W meczu z takim Leganes u siebie oczekiwałbym jednak kontroli. Ja nie mówię, że tu ma wlecieć manita od razu, prawda, każdemu takiemu zespołowi. Chociaż Barcelona pokazuje, że da się na przykład, jak się ma fajnego trenera, no tak póki co to różnie z tym jest. Więc da się, ale ja tego nawet nie oczekuję. Oczekiwałbym naprawdę jakiegoś spokojnego 2-0, 3-0, co Realowi zdarza się wyjątkowo rzadko w tym sezonie. Po prostu wszystko idzie na noże i kto by się spodziewał, że tutaj też poszło na noże. 3-2 i to jeszcze trzeba było robić taką mini remontadę, bo Leganes nawet przez chwilę wygrywało 2-1 na Santiago Bernabeu. No, bardzo słabo i oczywiście jak spojrzymy sobie w statystyki, to zobaczymy, że tam Real totalnie zdominował wszystko, że miał tam oczywiście od groma strzałów, od groma celnych, że oczywiście posiadania miał tam pewnie teraz, sprawdzałem to z 74-5%, więc ktoś powie, że zdominował mecz, ale no właśnie statystyki są fajną rzeczą, ale jednak też trzeba obejrzeć mecz dopiero później, bo to się zawsze nie zgrywa. No i jak oglądało się mecz, to się widziało, że to była taka gra trochę w stylu Barcelony Xaviego, no, czyli jest posiadanie, ale co dalej? Mamy 2025 rok, posiadanie to już nie jest, nie powinien być cel sam w sobie, to już nie oznacza zwycięstwa i tak dalej, trochę poszliśmy do przodu, jeśli chodzi o futbol. No i tak to wyglądało, że no, było problematycznie, było bardzo problematycznie. Gra obronna to jest już w ogóle też niezły temat, no bo niestety jest ona dalej beznadziejna. Dwie bramki u siebie z Leganes stracone. Wyglądało to słabo, no i to szczególnie wygląda słabo, mówmy się, na bokach obrony. Szczególnie wygląda słabo, jeśli chodzi o Vasqueza, którego obecność na boisku dalej nie jestem w stanie ścierpieć. I nawet tego Trenta Alexandra-Arnolda, który wydaje się już przyklepany, taki done deal do Realu, to ja go przyjmę z otwartymi rękami. Mimo tego, że wiem, Trent całkiem słabo broni, jest takim lepszym piłkarzem ofensywnym niż defensywnym, więc kto wie, co będzie w następnym sezonie, być może ta prawa flanka dalej będzie położona, tylko zamiast tam Vasqueza będzie się kręcił, będzie się dawał kręcić Trent, ale no myślę, że gorzej nie będzie, więc przyjmę Trenta, jasne, zapraszam serdecznie, szczególnie, że za darmo transfer, to super, bo na Vasqueza nie mogę patrzeć. No ale <laughs> na lewej stronie jakby Fran Garcia, to nie, on nie podwyższa poziomu. No, przy tej pierwszej straconej bramce zachował się w sposób bardzo słaby, taki powiedziałbym, że no bo Leganes wtedy leciało tam bokiem, tak, chłop wpakował się w pole karne, tam ściął, w sensie zgrał do środka, tam jeszcze piłka się podbijała i poleciała do jeszcze jednego piłkarza Leganes, który wydawało się, że stał na spalonym, bo stał za linią obrony, stał jakby za Asensio, za Rudigerem, stał dość mocno za ich plecami, ale okazało się później na powtórce co, że nie był na spalonym, ponieważ Fran Garcia, jak taki pies na podwórku, poleciał do końca za chłopem, no i on go utrzymał go jakby w linii, tak, on okazało się, że nie spalił i no taki błąd mówię, że jak ja bym sobie pograł na podwórku, to pewnie tak, ja bym też poleciał za typem do końca i pewnie też wtedy to nie byłby spalony, ale dlatego Fran Garcia gra w Realu i płacimy mu tam, przypuszczam, duże pieniądze, co najmniej parę baniek rocznie pewnie, żeby miał tam, wykazał się czasem jakąś inteligencją boiskową, żeby jako obrońca w takim klubie jednak się rozejrzał, tak mniej więcej co się dzieje, tak, i wiedział, że może się teraz zatrzymam, to może uda mi się złapać tamtego piłkarza na pułapkę offside'ową i może nie będzie gola. No Garcia o tym akurat w tej konkretnej sytuacji nie pomyślał. No i kolejny dzień w Realu, <laughs> można powiedzieć, kolejne pytania odnośnie Carla Ancelottiego. Tym bardziej, że teraz dużo się dzieje, grzane są różne tematy, bo chociażby Brazylia zwolniła tego swojego selekcjonera, tak? Tego tam Dorivala jakiegoś, bo dostali przecież na pyrkę 1-4 od Argentyńczyków. To jest dosyć wynik mocno nie do przyjęcia, co zrozumiałe, więc go zwolnili. No i tu znowu pojawia się łączenie Ancelottiego z tymi Brazolami, że może tam pójdzie. Ja mówię na zdrowie. Ja mówię na zdrowie. Niech on tam, w sensie po sezonie, wiadomo, nie że teraz. Ale na zdrowie, niech on tam idzie, niech to on tam idzie, bo mimo wszystko Ja bardzo go lubię, co już wielokrotnie mówiłem i też to jest, mówię, no ten Real w tym momencie Ancelottiego jest taki, że chciałbyś to skrytykować, ale nie możesz za bardzo. W sensie, no trochę możesz, no wolny kraj, możesz, ale chodzi o to, że wiecie, koniec końców, ćwierćfinał Ligi Mistrzów, finał, już tak sobie pozwolę, to oby mnie wykrakał, ale finał Pucharu Króla, no bo mam nadzieję, że we wtorek te prowadzenie 1-0 z Sociedadem nie zostanie roztrwonione. Więc finał Pucharu Króla, ćwierćfinał Ligi Mistrzów, walka o mistrza cały czas zacięta, bo Barcelona, no zobaczymy jak będzie jutro, tak? W sensie jutro, <laughs> jak będzie dzisiaj, kiedy ten film puszczę, to pewnie jeszcze przed meczem, tak, z Gironą, więc zobaczymy, czy Barcelona odskoczy na 3 punkty, czy może tylko na 1. Więc tak czy siak różnica jest bardzo mała, jeszcze jest El Clasico w zapasie. Więc tak czysto statystycznie, teoretycznie, to Ancelotti robi w tym sezonie wszystko bardzo dobrze. Więc no tak psioczenie na niego trochę nie wypada, ale z drugiej strony mówię, statystyki jedno i taki fakt, prawda, dane suche, a drugie jest to, na co patrzymy. I no niestety przyszłości tu już z nim nie ma, więc ja bym naprawdę z wszystkimi honorami oddał go tym Brazylijczykom, bo myślę, że jako trener kadry on mógłby naprawdę tam coś ciekawego wprowadzić. Nie wiem, czy to od razu mistrza świata by zdobył za rok, ale ja bym go zobaczył jako trenera kadry, myślę, że to byłoby ciekawe. Ja tu bym przygarnął Xabiego Alonso <laughs> jednak, z którym też już podobno tam jakieś kontakty zostały nawiązane, także super. Też ostatnio pojawił się temat o Kloppie, ale to jakieś tam pojedynczy news, jakieś takie tam pierdnięcie, ja bym za bardzo się tym nie przejmował. Klopp to jest oczywiście marzenie, Jurgen Klopp to jest marzenie, ale to jest marzenie każdego <laughs> europejskiego klubu, nie tylko Realu, więc nie, poza tym on raczej teraz się w trenerkę nie będzie tak szybko pakował. Raczej możemy o tym zapomnieć, ale to jest taka dygresja trenerska. Wracając do samego meczu, to no, należy powiedzieć o głównym bohaterze i nadziei człowieka, który białą koszulkę przywdziewa, czyli Kylian Mbappe, który strzelił dwie bramki, jedną z karnego, ale <laughs> o jakiego karnego, jaki piękny karny, w środek uderzenie panenką, co też pokazuje na marginesie, że on po prostu czuje się pewniej już w tym klubie, nie? No, kiedy marnował te karne przeciw Liverpoolowi, przeciw tam komuś jeszcze, <laughs> nie tylko zapomniałem przeciwko komu, tak, kiedy miał tą słabą dyspozycję, kiedy były te takie nagrania strasznie niezręczne, że tam Bellingham z nim nie rozmawia w tym tunelu, nie, wejściowym na mecz, no to tak, no to też mental pewnie mu siadał. A teraz takimi nawet szczegółami można zauważyć, że już chyba czuje się pewniej. Mam nadzieję, że zarówno na boisku, jak i poza boiskiem bardzo fajnie. No i jego bramka na 3-2, ta dopełniająca tą potężną remontadę przeciwko Leganes.
Z rzutu wolnego bardzo sprytne, kąśliwe skądinąd uderzenie. Ale też trzeba oddać, że ja nie wiem, co tam zrobił ten <laughs> jeden z tych pajaców w Leganes. No w sensie, no bo zachował się bardzo dziwnie, bo był mur i chłop jakby odskoczył z tego muru w lewo, czy tam w prawo, no nieważne, odskoczył w bok. I on zrobił szczelinę Mbappé. Oczywiście Mbappé ją wykorzystał, więc jakby wykazał się piłkarskim IQ, którego zabrakło Garcii wcześniej i też w ogóle no, techniką dobrą, tak, to był bardzo dobry strzał, ale nie wiem, co on zrobił, <laughs> ten chłop z Leganes, nie wiem, to było dziwne, to było dziwne. Ale brawo dla Mbappé, bo no po raz kolejny, ale to też już mogę się powtarzać tylko z tego, co mówiłem w przeszłości, czyli pokazuje, że on nie jest Hazardem 2.0, wiecie, Hazard to nigdy nie marzył, żeby zrobić tyle, co Mbappé w ogóle, więc porównywanie ich na szczęście się nie udało. Cieszy mnie, że odkuł się już w tym sezonie, bo to daje dużą nadzieję na przyszłość. No i Mbappé brakuje już tylko jednej bramki do Roberta Lewandowskiego, więc goni potężny żółw tego emeryta, który już tam 5 dych, goni go, goni, goni, więc niech goni dalej. Niech ta walka trwa. Oczywiście sobie tak trochę żartuję, ale no jeśli mam wybrać jednego zawodnika z Barcelony, którego jakoś nigdy nie będę podważał, to jest to właśnie Robert Lewandowski, więc bo też właśnie widziałem już takie dyskusje tam, że kibice Realu się jarają Mbappé i wtedy kibice Barcelony im odpisują, że Lewandowski ma 36 lat. Ja to wiem, dlatego ja zawsze mówię, że ja Lewego na maksa szanuję i nawet jeśli Mbappé go pyknie w tym sezonie i on wygra sobie to trofeo Pichichi, a myślę, że tak się wydarzy, to jest takie moje przypuszczenie, taki mój bet, to ja wciąż Lewandowskiego będę szanował, będę go giga, giga szanował. To jest według mnie jeden z, jeśli nie najlepszy napastnik w ogóle XXI wieku. Wiem, że to jest kontrowersyjne, musielibyśmy nad tym usiąść i się pozastanawiać. I też musielibyśmy się pozastanawiać, na jakiej pozycji mamy uznawać Ronaldo, bo wtedy to też zależy, prawda? <laughs> Bo jeżeli będziemy rozpatrywali Ronaldo jako napastnika, no to wtedy faktycznie może być problem. No ale to też taka dygresja, nieważne. Ważne jest to, że Mbappé super, Lewy też super, wyścig o Króla Strzelców też będzie taki trochę bardziej emocjonujący, więc fajnie. No z pozytywów poza Mbappé to też oczywiście Bellingham, który zdobył bramkę, który przez całe spotkanie w ogóle też ciężko pracował. On zawsze zostawia serducho, więc nawet w tym sezonie, kiedy wiemy, że już nie jest takim głównym goleadorem i nie ma zbyt często okazji do robienia Belli gol, Belli gol, to na boisku jest w większości spotkań w top 3, top 4 piłkarzy, także bardzo fajnie, bardzo fajnie. Z kolei Vinicius usiadł na ławie, znowu, tak jak ostatnio z Villarrealem, wszedł I znowu nie pokazał się ze zbyt dobrej strony. Miał okazję, żeby strzelić gola, albo przynajmniej zaliczyć asystę. Kiedy nabiegał na pole karne, tam też nabiegał Mbappe, było praktycznie dwóch jakby na jednego, trochę taka sytuacja. No i właśnie podał do tego jednego, <laughs> tego piłkarza Leganes. No, bardzo słaba sytuacja, bo i mógł strzelać, i mógł, no jest Viniciusem, mógł tą piłkę trochę lepiej zagrać, mógł ją tam trochę podciąć. Nie zrobił żadnej z tych rzeczy, podał do tego piłkarza. No i co mogę powiedzieć? No kryzys Viniciusa się pogłębia. No i trzeba będzie się zastanowić, co z nim zrobić, może do Arabii. Ale nie, no nie przesądzam tego jeszcze tak szybko. Ja cieszę się, że Ancelotti tak rozwiązuje tę sprawę. To znaczy cieszę się, że Vinicius siedzi póki co na ławie. Naprawdę cieszy mnie to. Dlatego, że to jest chyba jedyny sposób, żeby on się ogarnął. Tak mi się wydaje, że ogarnął się tak zarówno może boiskowo, jak i trochę mentalnie po prostu. Że jeśli ma taki cięższy okres, to nie ma co go tam pchać do tego pierwszego składu. I dobrze robi Ancelotti, że on daje grać temu Diazowi, Brahimowi, który przecież pokazuje się dobrze nieraz, nawet temu Gulerowi, który ostatnio może nie jest wybitny, ale też nie jest mega słaby. Może Vinicius potrzebuje tej konkurencji takiej mocnej zaznać i mocnego przyspawania do ławy i może jak już następnym razem z tej ławki wstanie, to będzie lepszy. A na koniec chciałem jeszcze powiedzieć o tych kontrowersjach dotyczących dwóch rzeczy w tym meczu, czyli rzutu karnego dla Realu oraz rzutu wolnego dla Realu, bo oba okazały się być dosyć kontrowersyjne. I ja powiem tak, nie są to sytuacje, które są takie bardzo ewidentne, takie, że na 100% my jesteśmy pewni, że to jest karny i że to jest wolny. Ale to też nie są sytuacje, które są na 100% pewne, że to jest oszustwo i to nie był karny i to nie był wolny. Według mnie to są decyzje, które bronią się naprawdę w obie strony. I sędzia podjął taką, a nie inną decyzję, ja bym to uszanował. Naprawdę uważam, że były w tym sezonie La Liga o wiele bardziej głupie i kontrowersyjne decyzje. Naprawdę, po stokroć o wiele bardziej głupie, bulwersujące i przede wszystkim jasne, gdzie mogliśmy popatrzeć i niezależnie na podziały kibicowskie i drużynowe mogliśmy stwierdzić, tak, to jest na maksa głupia decyzja, ziomek, co ty robisz, co ty robisz. Tu według mnie tego nie ma, więc no aż tak nie będę w to wchodził i nie będę dyskutował. No, pamiętajmy, że to jest piłka nożna, na koniec dnia tak, sędziowie muszą interpretować pewne rzeczy, więc tak, no niestety nie zawsze wszystko jest oczywiste i czasem po prostu taki wyrok trzeba przyjąć. Natomiast no, chciałbym tylko standardowo przypomnieć, że jeżeli ktoś uważa, że arbitrzy sędziują albo pod Real, albo pod Barcelonę, albo pod jakikolwiek inny klub w jakiejkolwiek innej lidze, no to najprawdopodobniej taka osoba jest po prostu cymbałem, no. Bądźmy po prostu szczerzy ze sobą, tak? Ja nie lubię owijać w bawełnę, no. Jak ktoś wierzy w takie spiski, to trochę jak płaskoziemcy, to ja wolę nawet nie rozmawiać, bo to nie ma sensu. A na dzisiaj dziękuję. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Hej!